Pokażę Wam dzisiaj, jak zamocować taką spinkę do mocowania dachówki. Tutaj już widzicie, jak ona wygląda po zamocowaniu. Tutaj w te rowki któreś powinna wchodzić. Tak, jak to wygląda tutaj od początku. Proste jest mocowanie. Zaczepiamy spinkę. Tak widać. Tutaj o łatę dolną i zaczepiamy tutaj o naszą dachóweczkę. Wtedy dachówka już się trzyma. Proste. Są to uniwersalne spinki, tak. Tu akurat montowane do titanii czarnej. Także tak wygląda. Dachóweczka fajna, duża, więc myślę, że mogę ją polecić. No tak się demontuje.